Stacja Stadion Narodowy jest o tyle ciekawa na drugiej linii, że jak widzicie, jest tutaj drugi peron i potencjalnie odnoga metra na Gocław. Natomiast nie jeżdżą nią pociągi, ale wszystko jest gotowe. No i moim zdaniem też bardzo ciekawie wygląda. Zobaczcie na te kolumny tutaj. Trochę wyglądają jak takie formy, do których można włożyć e, takie paliwo jak do pochodni. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Będzie jakiś przejazd techniczny, być może. A ja przejdę tam jeszcze w stronę jednego z krańców peronu, żeby zobaczyć, jakie tam są rozwidlenia. Jak widzicie, wszystkie stacje na drugiej linii mają różne ławki. Bodajże na stacji Płocka są bardzo wygodne ławki, że w zasadzie można się tam położyć, bo też jest oparcie duże, wielkie. Tu minę z tej strony tego pana. O, trochę zboczyłem za żółtą linię, ale się nic nie stało. Tam jest delikatne światło. W zasadzie to chyba teraz trzeba zoomować, bo tak to będzie źle widać, bo mi przesłoni ta bramka. Widać rozwidlenie. No chciałoby się przejść troszkę bardziej w lewo, żeby zobaczyć całość, ale tutaj też coś widać, że tam jest torowisko, rozjazd. Ciekawie to wygląda. No i sygnalizacja, czyli widać, że tutaj może zjechać na lewo pociąg. Jest jakiś, być może w tym momencie jest to wykorzystywane jako jakiś tor odstawczy, nie wiem. W każdym razie nakamerujemy teraz nadjeżdżający skład handlowy.
Uwaga, pociąg, kierunek Wrocław. Uwaga, pociąg, kierunek Gdańsk.
Mamy defibrylator A E D.
Ja, ja. Ja.
Ja.
Ja, ja, ja.
<laughs> No, koledzy myśleli, że mówię po niemiecku, ale to jest polski. A tu jest instrukcja, jak używać to ustrojstwo. Należy je włączyć, przygotować klienta,
Pociąg w kierunku Wąska nie zabiera pasażerów.
wyjąć elektrody, oderwij, oderwij każdą z elektrod,
Proszę odsunąć się od krawędzi peronu.
przykleić je trzeba, a później trzeba włączyć urządzenie i ono samo myśli, analizuje, co zrobić. Dobra, skład niehandlowy. O.
Rowerek, mordeczko, rowerek.
Pozdro.
Pozdro! Dąbrowa Górnicza wita.
Zagłębie Sosnowiec, a je.
Ko- koledzy są za Zagłębiem Sosnowiec, czemu nie? Czek- czekamy, aż zaczną grać w końcu. Czekamy na wznowienie ro- rozgrywek. No i się niehandlowy zatrzymał. Ciekawe czy... Ciekawe czy na odstawcze pojedzie. To jest pytanie. W zasadzie to po co by się tutaj miał zatrzymywać w innym celu?
Uwaga, koronawirus. Jeśli połowa miejsc w pociągu jest zajęta, pamiętaj o zakazie. Dla własnego bezpieczeństwa nie wsiadaj.
Bardzo mnie ciekawi, co się stanie z tym wagonem, z całym składem.
Uwaga, pociąg. Kierunek Księcia Janusza.
No, no w tym momencie rozjazd jest ustawiony do jazdy na odstawczy. Czy dobrze ja mówię, czy nie? Nie, nie jest na odstawczy. A nie, jest. Jest, jest. Może, może złapie ostrość. Nie, nie złapie. O, teraz złapało. Widać, że na odstawczy pojedzie.
O, teraz dokładnie złapało. Jest wajcha. Będzie przejazd na odstawczy tor. A tu taka będzie. Pana nie, nie, nie będę nagrywać, nie, nie. To jasna sprawa, że nie nagrywamy. Będzie zjazd na tor odstawczy i nakamerujemy ciekawy odjazd. A tu jest jeden pięćdziesiąt do następnego składu. Dobra, i filmujemy zjazd. Poszło R T jeden. A, poszła iskra. No, to niniejszym uważam wizytę na stacji Stadion Narodowy za mega udaną. Zwłaszcza, że był zjazd na ten tor odstawczy, także byłem w stanie wam pokazać mm, też to, o czym opowiadałem. No to chyba jest jednak o wiele lepsze. Także życzę każdemu miłego dnia, chyba że ogląda w nocy, to miłej nocy i do następnego. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.